Dalsza część filmu. Yy, tak naprawdę tutaj z tyłu, daj latarkę proszę. Są uszkodzone silent bloki wahaczy. O, proszę, ruszaj, no pójść. Na tym zdjęciu widać, że jest oberwana tak naprawdę ta tuleja, czyli silent block. Strona prawa, podobnie analogicznie jest ze strony e, ze strony, o dobra, tu nawet, no dobra, tu widać od razu, że to jest uszkodzone. Czym w rzeczywistości, jeżeli chodzi o tylny układ hamulcowy, pan coś wspominał o wymianach, wymienionych tarczach i klockach. No niestety tarcze i klocki z tylnej osi nie były wymieniane przez jakiś okres dłuższy czasu. Klocka została około dwadzieścia procent, tarcza jest skorodowana, w związku z czym tutaj tak naprawdę, o tutaj dobrze widać, jak to wygląda. E, Także tutaj one też będą się kwalifikowały no bardzo szybko do wymiany tak naprawdę w niedługim czasie. No i druga strona analogicznie. Jeśli chodzi o zaciski hamulcowe, to z nimi jest wszystko w porządku. W związku z czym ciężko stwierdzić, dlaczego koło się panu zagrzało w danym momencie. Być może, nie wiem, no być może linka ręcznego gdzieś tam nie do końca odpuściła, bo jeżeli chodzi o mechanizm tutaj yy, tłoczka, jest on w porządku. Dziękuję.